Witam serdecznie po raz kolejny. W dzisiejszym odcinku do grona moich wojowników i moich partnerów treningowych Anity i Andrzeja dołącza e, na trening i zobaczycie, jak z chłopaka, który tak za dużo poza tym, że jest prezesem Fenu, nie ma nic wspólnego ze sportami walki, bo nie robi tego na co dzień, bardziej sobie robi jakieś tam inne rzeczy. Będzie można zrobić z nim fajny trening i zobaczy, jakie to M M A jest od środka, trenując z profesjonalistami, tak? Przedstawiam Pawła Jóźwiaka, prezesa Federacji F E N.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No co, no to zaczniemy może od jakiejś małej rozgrzewki. Andrzej, poprowadzisz tutaj e, Pawłowi jakąś delikatną rozgrzewkę. Ja przetarczuję tre, e, prezesa tego, Anita pokaże mu kilka e, akcji z parteru i zaczniemy.
Anita, tylko nie bij mocno, żeby nie bolało, bo ja muszę pracować.
I przede wszystkim będziemy walczyć o lepszy kontrakt dla Anity i dla e, Andrzeja i dla te...
Dobra, to ja już obiecuję grube podwyżki.
<laughs> I będą
O szczegółach po- pogadamy później.
Dlatego przejdziemy teraz do, do meritum.
Nagrałem.
Zaczynamy trening z Pawłem. Andrzej poprowadzi mu tego i poprowadzimy razem wspólnie tą całą akcję. Zapraszam.
No to dobrze, panie prezesie. No to pajacy chodź.
Co mam robić? Żebym się nie zmęczył tylko za bardzo. Nie?
I przejdź, hop. I dwie rączki do przodu, hop, na skokiem. I do tyłu. Lewa do tyłu, do przodu. O właśnie. I zmiana. Skaczemy luźno, rozciągamy jedna strona, druga. Mocno klatka do przodu. I pięć pięściarski prosty. Wąsko łokcie. O właśnie. I z dołu. I kolanko hop do klatki, do barków. Jedna noga dziesięć razy. I druga. I do paci ciosy w dół. I skaczemy luźno rączki, hop. Biodra, biodra bardziej mocniej, wąż, ręce przy barkach. Hop. Zgięto pośladki. I na krzyż stopy. Super, rączki przód, nogi w bok. O właśnie, tak jest, tylko na wysokości wzroku uderzamy. Jeszcze ciśnięte. I to samo do góry, hop. Tak jest, nogi do tyłu. O właśnie.
Andrzejku, to teraz prezesowi troszeczkę gimnastyki. Kilka przewrotów w przód, kilka przewrotów w tył. Zrób mu nasze ulubione berimbolo, rolling pandę. Zrób mu jakieś pewne rzeczy, żeby rozciągnąć Pawła i wrócimy z nim do stójki, tak? Porobimy z nim jakieś rzeczy.
I panie prezesie, hop, ręce na matę, przewrót, hop.
Luźniutko.
Do przodu, do przodu, nie do Do przodu. Tak jest.
Przejdziemy może już do jakichś podstawowych rzeczy, tak? Andrzejku, yy, ja...
Delikatnie, że wszystkie było uciągnięte.
Dobrze, to yy, Pawle, załóż rękawice, tak?
Dobrze.
Załóż rękawice duże.
Luźno zrobimy kombinacje bokserskie, potem dołożymy kopnięcia. No i ogólnie będziemy improwizować trochę zabawy. Lewy prosty, tak jest. Gardy, ręce, ręce wysoko, prawy. Tak, no, spokojnie, lewy. Tak, jest mniej siły, prawy. Tak, tak jest. Kolano.
Szykujemy Pawła na Marcina Najmana.
Prawy, hop.
Z nim wjeżdżam bez przygotowania.
Low kick, luźno. Tak jest.
Mamy mandarynki, pamiętajcie.
Prawy znowu. Prawy znowu, hop. Tak, jeszcze raz, hop. Ręce do gardy. Drugi hak, hop. Tak jest. Lewy, prawy. Tak, szybciej, bam, bam. O, bardzo dobrze. I chodzimy, chodzimy, ręce wysoko. Prawy sierp, hop, pach, prawy sierp. Kolano, hop. Tak jest, kopnięcie. Tak jest. I chodzimy, chodzimy, chodzimy.
Dawaj, Paweł, dawaj, ruszaj się.
Tak jest, lewy, hop. Lewy. Luźniutko, bezstresowo, hop, prawy. Lewy sierpowy, hop. Tak, dobrze. Kopnięcie, hop. Tak, tak jest, kolano. I, i rotacja pod prawą ręką. Rotacja, hop, tak jest, druga. Hop, tak, jeszcze.
Luźno, luźno.
Hop, druga strona. Hop, tak jest. I prawy prosty.
Zatrzymuj się w miejscu, Paweł, jak uderzasz cios.
Tak, hop, idziemy, idziemy.
Zatrzymuj się w miejscu, nie skacz.
Lewy.
Ustaw sobie i dopiero uderzenie. Stań na nogach i uderzenie.
Hop, w miejscu. Prawy. Dobrze.
O właśnie.
Lewy. Lewy, prawy. Tu, na dwie, hop. Na dwie, tu prawy, ha.
Dobrze. Oddychaj, Paweł. I robimy sobie teraz. Jesteś zmęczony.
Stop kamera.
Zróbcie tylko tutaj sobie takie luźniutkie rączki.
Wyciąć.
Daj sobie ręce tak, patrz, zobacz. Tak. Tak sobie ręce.
Za dużo siły.
Zobacz, puść, puść ręce, puść ręce. O, ale rozluź sobie i oddech.
Mniej, mniej, mniej siły.
I zrób sobie rękoma tak, okej? I sobie, bo przeprowadzaj tak ręce, żebyś sobie rozluźnił. O właśnie. Okej. O ciężki kawałek chleba, panie Pawle. Widzi pan, ile pieniążków muszą to... Dobra, Paweł, daj z tego, po prostu zobaczysz sobie, Anitko, chodź tutaj z prezesem. Anita pokaże do parteru, tak.
Rozumiem, że idziemy do parteru teraz.
I Anita pokaże prezesowi podstawowe dwa, dwa ćwiczenia, dwa, dwa, jedno poddanie na pewno, jakieś jedno to przytoczenie, żeby Paweł wiedział, jak w tym parterze ciężko jest. Także oddaję Anitce Pawła.
Bo to najpierw zrobię ja, a potem prezes. <laughs> Dobrze?
Nie, to dobra, ja stoję i rozumiem, ty mnie atakujesz.
Nie, nie.
Nie, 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 zacznijmy od parteru.
Wchodzimy do parteru. Wchodzimy od parteru. O, może zróbmy tak. Anitka w dół. Prezes będzie w pozycji takiej jak Anita. Anita będzie tutaj.
Okej.
Tak. Jesteśmy w takiej pozycji. I teraz Anita pokaże na mnie, jak prezes będziesz sobie, Pawle.
Czyli ja jestem na dole, Anita u góry.
Wyłapujemy.
Ty jesteś na dole, ty jesteś na dole, a ja jestem teraz, imituję Anitę, tak? O, patrz.
Wyłapujemy rękę.
Druga ręka na głowę, skręcamy biodra i wyciągamy bark.
I masz podstawową dźwignię, którą poddasz zawodnika albo kogokolwiek. Jeszcze raz.
Rozumiem, że jestem stantystą, mam klepać jak Marcin Najman w odpowiednim momencie.
Dokładnie. Może dajmy spokój temu chłopakowi, bo się zajedzie, kurczę.
Przekładamy rękę na głowę i wyciągamy biodra.
Jeszcze raz. O. Chodź, Pawle. Anitka, daj tego.
Do gardy.
Tutaj jest
Chwyć.
Plecy wyciągamy jedną głowę. Tak jest.
Łapię cię.
Tak.
Gardę odsuń, biodro wysuń.
Druga.
No, próbuję coś z tą ręką zrobić, tak?
Tutaj, nie, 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 tutaj.
O, do tej strony. Luźniutko, luźniutko. Teraz skręć biodra. O, o, o. Nóżki sobie odchodzą.
Gdzie mam się złapać?
Puść nogi z tego, gardę rozepnij. Rozepnij gardę i skręć się w tą stronę.
W prawo.
Tak, tą, no.
Tu się skręcam, no.
O, a i musisz przełożyć nogi. Nie, nie.
I nogę.
No, tutaj.
O.
Tak jest.
Dobra.
O.
O! A tą trzymać mocno przy sobie.
Aha, bo to ja mam tobie założyć tą technikę.
Tak, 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 tak.
Tak, nie.
Aha. No to sorry, myślałem, że to Anita ma mi założyć technikę.
I, bo, i biodro.
I teraz...
Tak.
Brawo. Jeszcze raz. Zobacz.
Nieprofesjonalna balaszka.
Zobacz.
Przepraszam, ja źle to zrozumiałem.
Pawełku.
No.
Prosta rzecz, którą masz tak. Garda zapięta. Ściągamy rękę, którą atakujemy, z tej strony się ściągamy. Ręka dokręcona, tą nogę atakujemy. Noga na biodro, dokręcamy. Tutaj sobie przechwytujesz i zobacz. Ręka pomaga na bioderku. Tylko sobie dokręcasz. Wtedy ta dłoń, zobacz, jest ponad linii tego, nie krzyżujemy nóg, tylko nogi do siebie i biodrami wypychasz w górę, tak? Czyli rękę, którą atakujesz, do tej ręki się dokręcasz, czyli no prosto.
W telewizji to zdecydowanie łatwiej wygląda. Wygląda. Z fotelu prezesa.
O właśnie, widzisz, jak to jest ciężka robota. Naprawdę to jest ciężka praca, żeby to zrobić.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Wiem. Dobra. Dobra, zaczynam od tego. Teraz tak puszczam to, tą nogę przekładam.
Najpierw na, na...
Nie, tutaj najpierw tą rękę blokuję.
Przy, przyblokuj jedną rękę, tak, okej. Teraz tą nogę daj na biodro.
Tą nogę na biodro.
Tutaj na biodro, dotrzymaj bioderko.
Tą przekładam.
Teraz, nie, nie, nie. Teraz jeszcze raz. Idziesz w tą stronę, tak?
W prawo się skręcam.
Dokręcaj, dokręcaj w tą stronę. Tutaj.
No, przekładam nogę.
Nie w tą stronę, w drugą musisz to.
Tą nogę?
Tu się dokręcasz, zobacz.
Tu do drugiego.
Tu. Tu masz, jak możesz zrobić trójkąt, to teraz masz, przełożyłeś nogę tutaj, puść tą nogę. Tu.
No.
Pod tego i masz trójkąt.
A, to trójkąt, to mów, że trójkąt chodzi.
Proszę!
Uduszona jest!
Paweł od razu z balachy idzie do trójkąta, jest fenomenalne.
Widzicie, rozkręcam się z każdą rundą, yeah! Dobra, to niech Anita teraz mi coś tam mi pokaże lepiej. Niech, niech uwagi taki zrobić na
Anitka, Anitko, pokaż też tutaj, jak, jak tego Pawła się przytoczy, albo tego.
Uwaga, wychodzimy.
Szybka skrętówka, obal go.
O.
Wchodzę, wchodzę w nogi. Obalenie. Obaliłem i teraz.
O, właśnie.
Uwaga. Jeszcze walczę, jeszcze walczę. I zrobiłem Najmana.
Piona.
Myślę, prezesie, że zmienisz zdanie o tym, ile trzeba chłopakom teraz dać więcej pieniążków, tak? <laughs>
Będziemy płacić jak za zboże. Naprawdę, słuchajcie, to jest bardzo trudny sport. Widać to w moim, moim przykładzie. Nigdy nie byłem zawodnikiem M M A, jestem byłym rugbistą, także siłą rzeczy sporty walki nie są mi obce. Nie jedną bijatykę stoczyłem na boisku, ale jak widać, to jest techniczny sport. To nie jest zwykła bijatyka, to jest coś wspaniałego i wymaga intensywnego, skrupulatnego treningu. A jak widać na moim przykładzie, te techniki są bardzo trudne. Dziękuję i zachęcam wszystkich do trenowania M M A.
Nic więcej, nic dodać niż ująć. Paweł powiedział wszystko, co jest na ten temat. My tak naprawdę próbujemy Was nauczyć, może nawet nie nauczyć, bardziej chcielibyśmy Was zachęcić do tego, żebyście polubili tą piękną dyscyplinę sportu, żebyście się otworzyli na ten sport i żebyście razem z nami rozwijali i pomagali temu sportowi, żeby wszedł w górę, bo jak widzicie, coraz bardziej jest popularny, a przy takich federacjach jak F E N, jak inne federacje, jesteśmy w stanie dźwignąć ten sport bardzo wysoko i przede wszystkim też dać Wam, fanom, kibicom piękno tego sportu, czyli to, co najlepsze, najlepsze walki, ale to tylko takim dzięki zawodnikom i zawodniczkom, które tutaj są. Pozdrawiam Was serdecznie.
I również dzięki trenerom, właśnie takiemu trenerowi i menadżerowi, grupa Artnox, najlepsza grupa menadżerska w Polsce.
Menadżerowie. <laughs>
Artur jest wspaniałym fachowcem, do tego jest też byłym sportowcem, czynnie, codziennie trenuje z zawodnikami, także wie, o co w tym wszystkim chodzi. Razem budujemy potęgę tego sportu.
Pozdrawiamy serdecznie. Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj z Wrocławia, za mną Oktagon, jutro gala Fenu i ciężkie grzmoty sześciu Artnoxów na karcie walk. Co, no chciałbym Was zaprosić do śledzenia i subskrypcji e, kanału Szkoły Wojowników M M A wraz z Super Expressem, Fenem i Totalbetem. Chcielibyśmy po prostu Was tutaj zaprosić, żebyście wspierali nas, oglądali i jeśli będzie Wam się podobało, zostawiali jakiekolwiek wiadomości, które pozwolą na to, żeby dokręcić kolejne odcinki, może coś ciekawego wniesiecie nam do tego programu. My jesteśmy otwarci na każdą propozycję. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i zapraszam do oglądania i śledzenia tego kanału. Pozdrawiam.